Te kubki możesz zjeść. To hit każdej imprezy. Każdy gość będzie w szoku i na pewno poprosi i przepis. Nieważne, czy użyjesz ich do deserów czy drinków, to i tak przyciągną uwagę. Na samym początku uszykuj sobie miskę. Wsyp do niej sto siedemdziesiąt pięć gram galaretki. Jej kolor czy smak wybierasz według swojego uznania. Następnie dodaj składnik, dzięki któremu otrzymamy świetną gęstość. A co za tym idzie trwałość? Jest to żelatyna. Dodaj jej pięćdziesiąt gram do miski. W kolejnym kroku wlej trzysta mililitrów gorącej wody. Od razu po wlaniu wody zacznij wszystko energicznie mieszać. To ważny etap, ponieważ nie może być żadnych grudek. Przelej ją najlepiej do dzbanka, aby wygodnie ci się ją przelewało do kubeczka. Wlej galaretkę do połowy kubka. Wybierz łyżeczką całą piankę, jeśli zrobiła się na górze. Następnie włóż mały kubeczek do większego, wlej do niego ponad połowy wodę. Na takim połączeniu połóż dwa noże na górze, aby kubek ze środka nie wypłynął. Pozostaw kubki na trzy godziny w lodówce. Po tym czasie wyjmij kubki, następnie wylej z mniejszego wodę, po czym swobodnie wyciągnij mały kubeczek ze środka, natomiast z większego wyciągnij galaretkę. Możesz sobie pomóc, nacinając go nożyczkami. Nasz ogromny kubek żelek jest gotowy. Takie kubeczki używaj do picia na imprezach. Możesz w nich zrobić także pyszny deser. Użyj do tego bitej śmietany, ale także możesz dodać pokrojone kostki galaretki. Kostki galaretki przyrządzisz bardzo szybko. Wystarczy, że rozpuszczoną galaretkę w gorącej wodzie przełożysz do prostokątnego pojemnika. Takie pudełko włóż do lodówki. Po trzech godzinach wyciągnij ją i pokrój w kostkę. Smacznego! Ubijam w słoiku i dodaję truskawki. Tak robię pyszne lody ze słoika. Bez miksera i bez maszynki do robienia lodów. Najpierw wstaw słoik do zamrażarki. Musi się schłodzić. Potem wyjmij go i postaw na stole. Weź opakowanie trzydziestoprocentowej śmietanki. Też musi być dobrze schłodzona. Otwórz i wlej ją do słoika. Ja mam opakowanie dwieście mililitrów. Dodaj do śmietanki łyżeczkę cukru pudru i wymieszaj łyżką. Zakręć dobrze słoik. Zacznij szybkimi i pewnymi ruchami nim mocno potrząsać. Wykonuj tą czynność przez parę minut. Śmietana zacznie się ubijać. Ubijaj ją tak długo, aż osiągnie właściwą konsystencję. Jak już śmietanka się ubije, dodaj do niej pokrojone truskawki. Wybierz te najładniejsze. Zakręć słoik i chwilę wszystko wymieszaj. Wstaw bitą śmietanę z truskawkami do zamrażarki na kilka godzin lub całą noc. Po tym czasie lody będą gotowe. Wystarczy wyłożyć je do miseczki i skosztować.
Są pyszne. Ułóż gąbki do mycia naczyń na desce i włóż do zamrażarki. Będziesz pozytywnie zaskoczony, że to takie proste. Uszykuj zwykłe gąbki do naczyń. Najlepiej użyć całkiem nowe gąbki. Im są większe, tym lepiej. Włóż je do zlewu. Uszykuj obok deskę. Odkręć wodę i zalej gąbki wodą. Namocz każdą z nich, aby nabrała jak najwięcej wody. Każdą po kolei odkładaj na desce. Nie przejmuj się, że ociekają wodą. Nie wykręcaj ich. Używaj tylko zimnej wody. Kiedy wszystkie gąbki będą nasączone wodą, ułóż je na desce tak, aby się ze sobą nie stykały. Włóż je do zamrażarki. Wstaw je razem z deską, na której są ułożone. Po kilku godzinach gąbki będą zamarznięte. Wtedy wyjmij je. Możesz zobaczyć, że są zmrożone. Uszykuj małe woreczki. Każdą gąbkę spakuj do osobnego woreczka. Każdy woreczek zawiąż. Odetnij końcówki woreczków. Takie paczuszki przydają się, kiedy masz mięso wyjęte z zamrażarki. Gąbki działają jak wkłady mrożące do lodówki turystycznej. Możesz obłożyć nim mrożonkę i zabrać. Bez obaw, że rozmrozi się po drodze. Tak zabezpieczone mrożonki można spokojnie przewozić ze sobą w razie potrzeby. Nie rozmrażaj piersi z kurczaka. Wystarczy zwykła tarka, żeby przygotować z niej obiad. Na dużych oczkach zetrzyj mrożony filet i zrób z niego wyśmienity obiad. To danie to mój sekretny przepis. Nie muszę biec do sklepu po świeże mięso na obiad, jeśli w lodówce mam zamrożony filet z kurczaka. To takie proste. Zetrzyj mrożony filet i przełóż do większej miski. Potnij jedną szalotkę. Dodaj ją do startego na tarce mięsa. Obierz dwa średniej wielkości ziemniaki. Zetrzyj je też na tarce. Wyciśnij z nich nadmiar wody i dodaj do mięsa z cebulką. Wbij jedno jajko. Dopraw wszystko solą i pieprzem. Wsyp pół łyżeczki oregano. Wsyp około dwustu gramów startego żółtego sera. Wymieszaj na jednolitą masę, aż wszystkie składniki się połączą. Na patelnię wylej odrobinę oliwy. Możesz też dodać masło. Pierwszą porcję możesz usmażyć jak małe kotleciki. Uformuj je w rękach i usmaż.
Takie kotleciki są wyjątkowo miękkie i bardzo serowe. Wszyscy je uwielbiają. Pachną i smakują wyśmienicie. Wyłóż drugą porcję na patelnię. Wyrównaj brzegi. Przykryj pokrywką i smaż przez około piętnaście minut. Po tym czasie weź talerz i odwróć potrawę. Smaż drugą stronę kolejne piętnaście minut. W międzyczasie pokrój zieloną pietruszkę. Usmażone danie wyłóż na talerz. Posyp pietruszką. Przelej płyn do naczyń do foremki na lód i włóż do zamrażarki. Zyska nowe właściwości. Większość osób codziennie korzysta z płynu do mycia naczyń, nie wiedząc, że prosta czynność może ulepszyć jego działanie. Zamiast wlewać całość do dozownika, zostaw trochę płynu i wlej go do zwykłej formy na lód. Wypełnij ją do połowy. Płyn podczas zamrażania zwiększy swoją objętość. Tak przygotowaną formę włóż do zamrażarki na całą noc. Rano płyn powinien być w pełni zamrożony. Daj znać w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. W takiej formie będzie miał nowe właściwości. Przyda się do zadań specjalnych, takich jak przypalony ruszt z piekarnika lub grilla. Umycie ich potrafi być irytujące. Z takimi kostkami zrobisz to o wiele szybciej. Wystarczy wyjąć jedną i zacząć przesuwać po ruszcie. Płyn rozprowadzi się po niej, usuwając plamy i przypalony tłuszcz. Takie kostki wrzuć do zlewu, gdy wydobywa się z niego brzydki zapach. Problem natychmiast zniknie. Płyn będzie powoli rozmrażać się i wpływać po rurach. Będzie je czyścić w trakcie codziennego używania zlewu. Znałeś trik z mrożonym płynem. Ja zawsze trzymam parę kostek w zamrażarce. Zamroź cytryny i zetrzyj na tarce. Dzięki temu poznasz ich niezwykłe właściwości. Do czego używasz cytryn? Czy jak większość do dekoracji potraw? Może jeszcze wrzucasz plasterek do szklanki herbaty albo wyciskasz sok i pijesz go z wodą? Jeśli myślisz, że wystarczy pić jej sok, to jesteś w błędzie. Cytryna ma więcej do zaoferowania. Mało kto wykorzystuje ją w stu procentach. Nadszedł czas, by to zmienić. A właśnie mrożenie cytryn zapewni dodatkowe korzyści. Taka cytryna zachowuje wszystkie swoje właściwości i coś więcej. Żeby zamrozić cytrynę, najpierw należy ją umyć. Do naczynia wlej wodę i dodaj ocet jabłkowy. Ocet usunie toksyny z cytryny. Umyj je, a następnie wyjmij i osusz. Możesz zostawić je do wyschnięcia na kilka godzin. Potem włóż je do zamrażarki. Następnego dnia wyjmij je i zetrzyj na tarce, razem ze skórką. Skórka z cytryny pomaga wzmocnić układ odpornościowy i zwalcza stany zapalne.
Oczyszcza nerki, odtruwa wątrobę, reguluje ciśnienie krwi, łagodzi objawy depresji. Pomaga w walce z nowotworami i zapobiega astmie. Zaleca się, aby zamiast pić sok z cytryny, robić z niej koktajle, takie, które będą zawierały jej skórkę. Zetrzyj całą cytrynę z pestkami. Startą cytrynę przełóż do słoiczka i zakręć. Wstaw do zamrażarki. Tak najlepiej ją przechować. Używaj jako dodatek do koktajli, deserów, płatków śniadaniowych lub obiadów. Doskonale wzmacnia, oczyszcza i odtruwa organizm.